Szanowni Państwo, często jestem pytany, czy my jako Nowa Prawica chcemy całkowicie zlikwidować pomoc socjalną. Tak, chcemy całkowicie zlikwidować pomoc socjalną na poziomie państwa. Państwo przede wszystkim powinno bronić nas przed wrogiem zewnętrznym i wrogiem wewnętrznym. W tym celu powinno posiadać silne wojsko, silną policję i bardzo sprawne sądy. Nie mamy żadnego z tych parametrów spełnionych, a państwo chce się brać za pomoc przedsiębiorcom, którym wystarczy, żeby zostawił święty spokój. Chce się brać za pomoc socjalną, na którą zupełnie nie ma pieniędzy. Pomoc socjalna jest co najwyżej funkcją gminy. I tu na tym poziomie można by liczyć na to, że ludzie, którzy naprawdę potrzebują tej pomocy, żeby ją otrzymywali, otrzymywali wsparcie od ludzi, którzy wiedzą, komu i na jakim poziomie trzeba pomóc. Bo my jako ludzie powinniśmy w pierwszej kolejności liczyć na rodzinę, przyjaciół, a dopiero w ostateczności na szerszą zbiorowość. I o ile tą szerszą zbiorowością dobrze jest, kiedy jest duża grupa przyjaciół, dobrze jest jeszcze, kiedy jest to parafia, o tyle gmina to już jest naprawdę ostateczność. Nikt w Warszawie nie powinien wiedzieć, że w Wołominie czy w Milanówku jest biedny człowiek. To w ogóle nie powinno interesować państwa. Dlatego, że żeby to w ogóle ustalić, trzeba setek tysięcy urzędników, a ich utrzymanie jest wielokrotnie droższe niż cała pomoc socjalna y, powinna być w państwie. Dziękuję Państwu. Dobranoc.